W ubiegłym roku profesor Jan Ostrowski, czyli ustępujący dyrektor Zamku Królewskiego na Wawelu, wymyślił, aby uczcić 700-lecie koronacji Łokietka w katedrze krakowskiej, która to koronacja miała miejsce 20 stycznia 1320 roku i sprawiła, że Wawel stał się naprawdę główną rezydencją Polski, że stał się miejscem koronacji, a później pochówków niemal wszystkich władców dawnej Polski. Ponieważ dzieł związanych bezpośrednio z Łokietkiem jest bardzo niewiele, zdecydowaliśmy, aby zaprezentować te kosztowności, czyli wyroby jubilerskie i złotnicze, żeby pokazać to wszystko lub prawie wszystko, co dotrwało z okresu świetności dynastii piastowskiej od zarania, od czasów wczesnopiastowskich i zabytków archeologicznych, aż do fundacji ostatniego Piasta na tronie polskim, czyli złotniczych fundacji króla Kazimierza Wielkiego. I to, że po raz pierwszy w ogóle w historii wszystkie pięć wspaniałych sreber powstałych w Krakowie z inspiracji i za staraniem Kazimierza Wielkiego spotkały się w jednej ekspozycji, a część z nich została poddana konserwacji, która jest wydarzeniem w historii polskiego muzealnictwa, to już samo to sprawia, że warto tę wystawę obejrzeć. Spotkały się takie fundacje, które często przez badaczy niemieckich, francuskich, angielskich, szwajcarskich są bardziej cenione niż my je cenimy, dlatego że one oglądane w perspektywie europejskiej pokazują swoją wyjątkowość i pokazują, że nie byliśmy zaściankiem Europy, tylko pełnoprawnym uczestnikiem tego, co się na niwie kulturalnej działo. To są wydarzenia, bo te przedmioty albo nigdy się dotąd nie spotkały, albo spotykały się sporadycznie i nieprędko znowu się zejdą. I to, że możemy tutaj obejrzeć skarby największych polskich katedr, największych, najszacowniejszych polskich klasztorów, to jest czymś zupełnie wyjątkowym.